Fiskus ma prawo przeprowadzić kontrolę podatkową w każdej firmie. Jeśli to twoja firma stanie się obiektem kontroli Urzędu Skarbowego, nie wpadaj w panikę. Zapoznaj się z procedurą przeprowadzania takiej kontroli. Właściciele firm, którzy gościli u siebie fiskusa, radzą, aby współpracować z urzędnikami. Dzięki temu kontrola przebiegnie szybko i sprawnie.
Najprostszą taką kontrolą są czynności sprawdzające, które polegają tylko wyłącznie na tym, że Urząd Skarbowy przesyła wezwanie do podatnika w celu skorygowania deklaracji, poprawienia błędów lub jakichś takich nieistotnych zmian. Z tego tytułu nie ma żadnych konsekwencji oczywiście, należy tylko poprawić deklarację, napisać wyjaśnienie, dlaczego powstały błędy i na tym zakończą się czynności sprawdzające. Drugą kontrolą podatkową jest tak zwana kontrola krzyżowa. Polega ona na tym, że przychodzi Urząd Skarbowy, e, przeprowadzając czynności sprawdzające, e, czy zaksięgowana jest, czy ujęta w dokumentach, czy prawidłowo odprowadzony jest podatek od faktury, którą e, Urząd Skarbowy posiada w tej chwili e, u podatnika, e, u którego przeprowadza pełną kontrolę podatkową. I jeżeli u, u kontrolującego wszystko jest ok, wszystkie mm, dane są zawarte, wszystkie faktury są zaksięgowane, to wtedy też z tego tytułu nie ma żadnych konsekwencji, na tym kontrola się kończy, spisywany jest protokół. Trzecim rodzajem kontroli jest kontrola pełna podatkowa. E, Inspektor kontrolujący, przychodząc do siedziby firmy, e, ma obowiązek wylegitymować się, e, przekazać kontrolującemu upoważnienie do kontroli. W upoważnieniu tym powinien być zawarty dane kontrolującego, dane inspektorów kontrolujących, łącznie z ich legitymacjami, dana, datami ważności, również czas, szacowany czas przeprowadzenia kontroli, ponieważ ten czas może być przedłużany. I najważniejszą rzeczą, jaka powinna być w upoważnieniu, to zakres przeprowadzonej kontroli. Kontrolujący nie może wykraczać poza zakres podany w upoważnieniu. Jeżeli wszystko jest w porządku, to inspektorzy wykonują swoje czynności sprawdzające, sporządzają z tego protokół, który przekazują na koniec kontrolowanemu i na tym kontrola się kończy.
Czy przepisy regulujące przebieg kontroli fiskusa są jasne? Czy kontrola jest mniej uciążliwa dla podatnika?
Każdy interpretuje przepisy na swój sposób. Według mnie przepisy są jasne, choć y, mamy trzy ustawy regulujące kontrolę skarbową. Jest to ustawa o kontroli skarbowej, ustawa o swobodzie działalności gospodarczej i ustawa ordynacja podatkowa. Artykuły zawarte w przepisach są wyraźnie, jasno napisane. Jednak y, o ile ustawa o swobodzie działalności gospodarczej powinna uzupełniać pozostałe y, ustawy, to według mnie one się wykluczają. W bardzo wielu przypadkach jest tak, że to, co jest napisane w ustawie o swobodzie działalności gospodarczej, nijak nie pokrywa się na przykład z ordynacją podatkową.
Jedynym, jednym takim przykładem może być na przykład termin, który podany jest w ustawie o swobodzie działalności gospodarczej, gdzie jest wyraźnie napisane, że w ciągu roku fiskus nie może kontrolować podatnika dłużej niż przez cztery tygodnie u małych podatników, osiem tygodni u dużych podatników. Niestety w, w, w ustawie Ordynacja podatkowa tego, takiego zapisu nie ma. Jest tam zapisane, że w upoważnieniu ma być podany termin zakończenia kontroli, lecz ten termin może być przedłużany i może on być przedłużany w nieskończoność. Dla mnie te przepisy są jasne, jednak dla wielu podatników przypuszczam, że nie i wcale im się nie dziwię. W przypadku nieobecności kontrolowanego zastępuje go osoba upoważniona do udzielania wyjaśnień w trakcie kontroli. Jeśli ta osoba również jest nieobecna, wtedy kontrolujący mogą powołać świadka, którym może być pracownik albo funkcjonariusz publiczny. Jednak z praktyki wiem, że osobiste wyjaśnienia najlepiej wpływają na, na przebieg kontroli i na jego zakończenie, więc wydaje mi się, że, że najlepszym wyjściem jest, jest osobiste uczestniczenie w kontroli. Wiadomo, że trzeba udostępniać wszystkie dokumenty, o jakie proszą kontrolujący. Wiadomo, że e, trzeba odpowiadać na pytania wyczerpująco, zgodnie z prawdą i wtedy ta kontrola będzie przyjemna dla obu stron i zakończy się wynikiem pozytywnym.
Przedsiębiorca w przypadku swojej nieobecności podczas rozpoczęcia i trwania kontroli podatkowej może wyznaczyć osobę fizyczną, która będzie reprezentować jego interesy. Warto pamiętać, że podatnik powinien wcześniej zgłosić dane tej osoby naczelnikowi właściwego urzędu skarbowego.